Pierwszy punkt na nowym stadionie w starciu ze Śląskiem Wrocław zdobyli piłkarze Termaliki Bruk-Betu Nieciecza. Podopieczni trenera Piotra Mandrysza nie mogli mówić o szczęściu w ostatnich tygodniach. Najpierw nie dopisała pogoda i mecz z Jagiellonią został odwołany. Następnie dzień przed meczem ze Śląskiem bardzo groźnej kontuzji nabawił się Sebastian Nowak. Złamana kość żuchwy w trzech miejscach. Taką diagnozę usłyszał bramkarz Słoni. Za niego w bramce pojawił się Andrzej Witan, który skapitulował tylko raz, kiedy Kiełb trafił z rzutu karnego. Dla Termaliki piękną bramkę z rzutu wolnego zdobył Dawid Plizga, który uratował remis. Tuż przed końcowym gwizdkiem Plizga mógł zostać bohaterem Niecieczy. Bramka padła, ale sędzia odgwizdał spalonego.
Żadna drużyna nie lubi gonić wyniku, w szczególności w polskiej lidze, gdzie to z reguły ci, co strzelają pierwsi bramkę, najczęściej kończą mecz zwycięstwem. No myślę, że akurat w drugiej połowie pokazaliśmy charakter, bo od początku drugiej połowy atakowaliśmy, graliśmy wysoko. Szkoda, że tą bramkę tak późno strzeliliśmy, ale koniec końców ją strzeliliśmy i myślę, że remis był sprawiedliwy. Akurat tak bramkarz był zasłonięty i fajne uderzenie, ładna bramka i, i cenny punkt, to najważniejsze. Cieszymy się z tego punktu, bo mam nadzieję, że ten punkt się przyda na koniec.
W piątek Termalika rozegra kolejny mecz, tym razem w Lubinie, gdzie o punkty piłkarze z Niecieczy powalczą z miejscowym Zagłębiem. Początek meczu o godzinie osiemnastej.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.